Ierusalem surge et ta in excelso
Wielki Piątek. Ziemia płacze, niebo pokrywa się ciemnymi chmurami, bo Bóg umiera. Umiera w strasznych cierpieniach ciała. Nie, nie będziemy ich tu opisywać, gdyż są zbyt okrutne, by móc o nich słuchać. Natomiast chciałem z wami, siostry i bracia, zastanowić się nad cierpieniami ducha naszego Pana. Jakże mało się o nich mówi, podczas gdy z pewnością były one nie mniejsze niż te cielesne, a może nawet większe. Nie sposób ich tutaj wszystkich wymienić, a tym bardziej poznać. Wiele z nich zostało ukrytych w sekretnych zakątkach Jego serca. Być może pozostaną tam na zawsze. Lecz mimo to spróbujmy wydobyć przynajmniej niektóre z nich. Cierpienia duszy Jezusa. Po pierwsze, spowodowane są one świadomością zbliżającej się śmierci. Czytamy w Ewangelii świętego Marka, że w ogrodzie oliwnym Jezusa ogarnia dziwny lęk. Począł drżeć i odczuwać trwogę. Co się dzieje wówczas w jego sercu? To wielka tajemnica. Z tego, co zapisali ewangeliści, możemy wnioskować, że następuje wówczas jakieś przedziwne zmaganie się boskiej i ludzkiej natury w osobie Chrystusa. Z jednej strony jako Bóg wie, co go czeka, widzi swoją mękę w najdrobniejszych szczegółach. Jego duch wyrywa się ku tej godzinie, w której wszystko zostanie pojednane z Ojcem. Lecz z drugiej strony boi się. Przecież jest człowiekiem, więc lęka się tego wszystkiego, co ma na niego przyjść, szczególnie tortur cielesnych. Jakże chciałby ich uniknąć.
Daniel Rops w Dziejach Chrystusa pisze, cytuję: Ten człowiek osaczony śmiercią, wdychający ją razem z zapachem nocy, wysłuchujący jej w głuchym huku potoku, nie może sprawić, by jego ciało nie lękało się i nie buntowało. Ma lat trzydzieści i musi umierać. Żadna scena w Ewangelii, nawet scena kuszenia, nie dociera tak głęboko do prawdy psychologicznej. Ach, aż zbyt dobrze znamy to strwożone serce, ten umysł, tak bardzo zepchnięty na bezdroża, że błaga Boga o cud, który byłby zaprzeczeniem i przekreśleniem całej jego działalności. Koniec cytatu. On, Słowo wcielone, zna proroctwa Izajasza o cierpiącym słudze Jahwe i wie, o kim one mówią. Wie, że będzie bity, opluwany, znieważany, wzgardzony, odepchnięty przez ludzi, uznany za skazańca, chłostany, zdeptany, przebity za grzechy, zdruzgotany, pełen ran, dręczony, zgnębiony, zgładzony, zmiażdżony cierpieniem, wydany, policzony między przestępców, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, milczący jak baranek na rzeź, na rzeź prowadzony, zbity na śmierć, choć nikomu nie wyrządził krzywdy. Wszystkie te określenia nagle ożywają, przesuwają się przed jego oczami, wywiercają się w jego umysł, napełniając przerażeniem. Przecież jest człowiekiem z całym systemem nerwowym i czuciem bólu młodego mężczyzny. Ludzie Bogu zgotowali ten los, a On, Jezus, widzi to, zanim wszystko się rozpocznie. Drugą przyczyną cierpienia duszy Jezusa jest Jego samotność, poczucie opuszczenia, wielkiej samotności w tych chwilach walki.
Jezus jest szczególnie odrzucony przez tych, którzy jako pierwsi winni byli zobaczyć w nim obiecanego Mesjasza, uczonych w piśmie i faryzeuszów. Już w początkach działalności publicznej otrzymał od nich zaoczny wyrok śmierci. Po uzdrowieniu człowieka z uschłą ręką, jak czytamy w Ewangelii Świętego Marka, faryzeusze wyszli i ze zwolennikami Heroda zaraz odbyli naradę przeciwko niemu, w jaki sposób go zgładzić. Na każdym kroku kontestowali jego orędzie i szukali okazji, aby go podchwycić na słowie. Romano Guardini w książce Bóg pisze, cytuję: Odnosi się wrażenie, jakby pod nogi Jezusa rzucane były nieustannie kłody, jakby wszędzie czyhały na niego pułapki i potrzaski. Tutaj jakaś tradycja, tam jakiś zakaz, tam znowu jakiś akademicki spór. Wszędzie ciasnota, małostkowość, nieporozumienie. Wszędzie budzi się nieufność, działa jad zawiści. Odpowiedzią na głoszone przez niego słowo są wątpliwości, protesty. Jego cuda są podawa- poddawane w wątpliwość. Nieprzyjaciele dopatrują się w nich niskich pobudek, uważają je za występki, jako że są dokonywane w szabat, kiedy nie wolno działać cudów. A nawet uważają za ich sprawcę szatana. Ukryta złość próbuje go na czymś pochwycić. Zadają mu podchwytliwe pytania, aby wykazać, że jest w niezgodzie z obowiązującą nauką. Koniec cytatu. Nawet wśród najbliższych uczniów Jezus pozostaje kimś samotnym i nie, nie do końca zrozumianym. Owszem, apostołowie idą za Nim, ale często nie pojmują Jego słów. Pozostawiają Go samego w chwili największej próby. Jeden z nich go zdradza, drugi po groteskowej próbie obrony trzykrotnie zaprzecza pod przysięgą, że go zna. Pozostali, z wyjątkiem Jana, uciekają. Bo jest napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada.
Pozostaje mu tylko Ojciec. Ja nie jestem sam, lecz ja i ten, który mnie posłał, mówi. Syn żyje nieustannie w jego obecności. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Po skończonej wieczerzy zwraca się do niego w arcykapłańsko-synowskiej modlitwie, mówiąc: Ojcze. Jednakże jeszcze tej samej nocy dotknie go tajemnicze poczucie opuszczenia przez Ojca, które będzie mu towarzyszyło aż do dramatycznego okrzyku Eli, Eli, lema sabachtani. Kości we mnie się kruszą, gdy lżą mnie przeciwnicy, gdy cały dzień mówią do mnie, gdzie jest twój Bóg? Jan od Krzyża pisze, cytuję: Pewne jest, że w chwili śmierci został wyniszczony w swej duszy przez pozbawienie wszelkiej pociechy i podpory. Ojciec pozostawił go w tak całkowitym opuszczeniu w niższej części duszy, że Chrystus zmuszony był wołać: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Było to największe odczuwalne opuszczenie w jego życiu. Ale też wtedy dokonał dzieła większego niż wszystkie cuda, które zdziałał, dzieła największego na niebie i ziemi, jakim jest pojednanie i połączenie przez łaskę rodzaju ludzkiego z Bogiem. A stało się to w czasie i chwili, gdy nasz Pan wyniszczony był we wszystkim. Opuścili go ludzie, bo w chwili śmierci zamiast uszanowania naigrawali się z niego. Opuszczały go siły przyrodzone, na dla których śmierć była ostatecznym wyniszczeniem. Opuścił go i Ojciec, bo nie miał wtedy żadnej opieki i pociechy od niego. I w tym opuszczeniu, jakby unicestwiony i starty na proch, spłacał doskonale dług i łączył ludzi z Bogiem. Dlatego słusznie mówił w jego imieniu Dawid: a ja w niwecz obrócony byłem i nie wiedziałem. Koniec cytatu.
Pozostaje tylko garstka najbliższych. Matka, która zawsze się o niego troszczyła, czasem przychodziła gdzieś z boku, nie narzucając się. Teraz jest świadkiem procesu syna, a pote, potem idzie z nim pod krzyż. Maria Magdalena, którą uratował od siedmiu złych duchów. Jan, umiłowany uczeń, i kilka kobiet. Są z nim w tej najważniejszej dla niego chwili. Patrzą i nic nie mogą zrobić. Ostatecznie Jezus miał wejść w śmierć sam. Jak pisał Borosz, cytuję: na nikogo przed Chrystusem i po nim samotność i pokuszenie nie spadły w sposób tak radykalny. Koniec cytatu. Po trzecie, smutek jest czymś normalnym w doświadczeniu cierpienia. Jezus smuci się, widząc tych, którzy go niesłusznie oskarżają, biją po twarzy, plują, ciągną do Piłata. Jest smutny z powodu żenującego spotkania z Herodem i konformizmu Piłata. Smutny podczas biczowania, wyszydzenia, drogi z przeraźliwie ciężką belką, przybijania do krzyża, zwisania w oparach bólu. Drży we mnie moje serce i ogarnia mnie lęk śmiertelny. Przychodzą na mnie strach i drżenie, i przerażenie mną owłada. I mówię, gdybym miał skrzydła jak gołąb, to bym uleciał i spoczął, to bym uszedł daleko, zamieszkał na pustyni. Psalm pięćdziesiąty piąty. Czwartym źródłem cierpienia Jezusa, cierpienia Jego duszy, było z pewnością poczucie skrajnej niesprawiedliwości, jakiej doświadczał. Narastała ona od samego początku Jego publicznej działalności. Był Synem Bożym, a uczeni w piśmie oskarżali Go o konszachty z mocami ciemności. Ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. W pewnym momencie uznali go wręcz za opętanego przez szatana. Przypinano mu łatkę pijaka i żarłoka, odmawiano boskiego pochodzenia.
Jednak największa niesprawiedliwość czekała go w dniu śmierci. Swoistym preludium stał się kłamliwy pocałunek ucznia, który przy jego boku spędził trzy lata. Znak miłości został zinstrumentalizowany i wykorzystany do denuncjacji Pana, Mistrza, Oblubieńca i Boga. Jezus znał wymowę tego pocałunku, który przeszył jego serce, zanim jeszcze włócznia żołnierza zdołała je przebić. Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego. Kolejne przejawy niesprawiedliwości miały teraz nastąpić w jednym ciągu. Tego, który uzdrawiał trędowatych, chromych, niewidomych i głuchych, związano i zaprowadzono przed sąd żydowski, potem rzymski, aby w końcu trwale unieruchomić jego ręce i nogi, przybijając je do krzyża. Tutaj warto zaznaczyć, że taki rodzaj śmierci przeznaczony był w głównej mierze dla niewolników, którzy nie umieli właściwie używać swoich rąk i nóg. Ten, który przywracał zdrowie i życie, który sam był i jest życiem, został skazany na karę śmierci. Święty Boga, który nie popełnił żadnego grzechu, został ukarany jak największy zbrodniarz. Uosobioną prawdę oskarżono o bluźnierstwo i skazano na podstawie kłamliwych zeznań. Syna Bożego wyszydzono jak króla zabawkę. Wcieloną miłość poddano najbardziej okrutnym torturom, a w końcu zbito na śmierć. Błogosławieństwo, którego oczekiwały pokolenia, stało się przekleństwem, bo jest napisane: przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie. Czy wydarzyła się w historii świata większa niesprawiedliwość? Romano Guardini pisze, cytuję: Jezus rzeczywiście został unicestwiony, musiał umrzeć, choć był przecież jeszcze młody. Jego dzieło zostało stłumione, kiedy mogło było rozkwitnąć. Odebrano mu przyjaciół, wyzuto ze czci. Nie miał już niczego i był już niczym, robak, a nie człowiek.
Tak więc w niewyobrażalnym sensie zstąpił do piekieł, czyli do królestwa, gdzie panuje zła nicość. Oto On, nieskończenie umiłowany Syn odwiecznego Ojca, osiągnął absolutną głębię, samo dno zła. Nikt nie potrafi sobie wyobrazić, jak to było, kiedy Chrystus wisiał na krzyżu. Koniec cytatu. Piątą przyczyną cierpień duszy Jezusa była świadomość zła i grzechu. Jezus miał doskonałą wiedzę o człowieku, o świecie i o jego ostatecznym przeznaczeniu. Znał dogłębnie największy dramat, jaki wydarzył się na początku historii i przeszedł na wszystkich ludzi. Grzech. To on zdewastował podobieństwo człowieka do Boga i zerwał życiodajny kontakt. Grzech, który zaznaczył swoje królowanie śmiercią i jest ościeniem śmierci, legł u podstaw decyzji przyjęcia ludzkiego ciała, zejścia na ziemię i odkupienia świata, jakiego Syn Boży miał dokonać poprzez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Grzech to nie coś bezosobowego, ale czyn człowieka odwracającego się od Boga, by pójść swoją drogą. To czyn wyrażający konkretną osobę oraz jej nieposłuszeństwo wobec Ojca i Jego miłości. Jest dążeniem, by uczynić siebie kryterium wszystkiego, narcystyczną pychą, która sprawia, że zbaczamy w kierunku zagłady. Grzech to ja, czyniący swoją wolę wbrew woli tego, który chce, bym był jego dzieckiem, wręcz Bogiem przez uczestnictwo. Ma on zawsze wymiar osobowy, u jego podłoża stoi człowiek, a tym człowiekiem jestem ja. Grzech to największe zło, które jak gangrena niszczy ludzkość. Syn Boży wie doskonale, czym jest grzech, jak bardzo uderza on w nas i jak wielki ból sprawia Ojcu.
Romano Guardini w książce Bóg pisze dalej. Jezus był zawsze cierpiący i byłby nim nawet gdyby ludzie w wierze i miłości przyjęli Jego orędzie. Nawet gdyby zbawienie mogło było się dokonać w otwartym głoszeniu i słuchaniu i gdyby królestwo mogło przyjść już wtedy. Nawet gdyby gorzka droga śmierci została mu oszczędzona, całe jego życie byłoby cierpieniem o takiej głębi, do jakiej nie zdoła dotrzeć żadna ludzka myśl. Zawsze wiedziałby on wobec Boga o grzechu świata. Zawsze wiedziałby tylko on sam, kim jest święty i kochający Bóg. Mógłby pojąć, czym wobec niego jest grzech i nosiłby w sobie niewyobrażalnie samotny tę straszliwą świadomość. Koniec cytatu. Jezus pragnie usunąć śmiercionośny jad i uzdrowić chorobę ludzkiej duszy. Ta świadomość towarzyszyła mu przez wszystkie lata jego pobytu na ziemi. Jezus jest prawdziwym barankiem, który został złożony w ofierze, jak niegdyś baranek paschalny, zabity w noc wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej, którego krew na odrzwiach wstrzymywała anioła śmierci. On poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami, zapisał prorok Izajasz. Ciężar grzechu zwalił się na Jezusa niczym głaz, który wcisnął go w ziemię, powodując ogromny ból ducha i konanie. Jezus widział całe świa- zło świata. Wiedział, że tylko On może je pokonać i może to uczynić siłą miłości. Dlatego wystawił policzki na uderzenia, oddał płaszcz i poszedł za swoimi oprawcami nie tysiąc, ale dwa tysiące kroków. Pierwszego grzesznika przeprowadził do raju, przekazując go w ręce Ojca, który dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w nim sprawiedliwością Bożą. Siostry i bracia, oto tak pokrótce stan ducha Jezusa, który doświadczył strasznych cierpień ciała, ale może jeszcze większych cierpień duszy.
Wszystko, co działo się z Jezusem w Wielki Piątek, było największą krzywdą, jaką zniosła osoba niewinna. Niewinna w stopniu najwyższym. Pozostaje już tylko zamilknąć i adorując zabitego baranka podjąć refleksję nad własnym życiem. Czy ja nie przyczyniam się do duchowych cierpień ludzi, może tych najbliższych? A tym samym, czy ja nie przyczyniam się do duchowych cierpień samego Jezusa?
Et vide iucunditate, quem venit tibi ad Deo tuo.